Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, znajdujemy w Ewangeliach sytuacje nam bardzo bliskie i sytuacje dość oddalone od tej rzeczywistości, w której żyjemy. Bardzo bliskie jest nam Boże Narodzenie. Wielu z Was jest rodzicami i przeżywało narodzenie swojego dziecka. A jeśli nie jest wprost ktoś rodzicem, to gdzieś tam w otoczeniu, w rodzinie, wśród znajomych poczęło się dziecko, narodziło się i stało się wielką radością. Bliska jest też nam męka Pana Jezusa, bo cierpimy albo jesteśmy obserwatorami czyichś cierpień. Jesteśmy świadkami śmierci, zwłaszcza naszych bliskich, jakże to bolesne przeżycie. I mamy tę świadomość, że przyjdzie nam umierać. I przez to męka Pana Jezusa i Jego śmierć są nam tak bliskie. Trudniej przeżywać zmartwychwstanie, bo nie mamy odniesienia do naszego codziennego życia w przeżywaniu zmartwychwstania. Natomiast dzisiejsza Ewangelia o uciszeniu burzy na morzu przez Chrystusa jest nam bardzo, bardzo bliska. Jest doświadczeniem osobistym wielu z nas burzy życiowej, zagrożenia. A Bóg zdaje się milczeć, Bóg zdaje się spać.
Ojcowie Kościoła od samego początku, objaśniając tę dzisiejszą Ewangelię, widzą, że owa łódź to symbol Kościoła atakowanego przez fale prześladowców, kłamców. I nam płynącym w tej łodzi bywa, że zdaje się, że Kościół tonie, przegrywa. Ale to nie fale i nie burze i nie wichury są problemem i zagrożeniem dla Kościoła. Problemem i zagrożeniem jest bojaźliwość i brak wiary uczniów Chrystusa, to znaczy nas. Kryzys Kościoła wynika z kryzysu wiary wielu katolików i dotyczy to niemal wszystkich. Biskupów, kapłanów, zakonów, małżeństw, ludzi starszych i dzieci, ale najbardziej chyba młodych. Wiara nie przenika życia i to powoduje bojaźń na przykład przed zawarciem małżeństwa sakramentalnego, przed przyjęciem kolejnego dziecka. Taki lęk, jakby to dziecko było śmiertelnym zagrożeniem dla rodziny. Bojaźń przed zaangażowaniem, kapłaństwo bez kompromisów, bez barier obronnych, by niczego Bogu nie odmówić, by nie łudzić się tym, że we wszystkim się z Panem Bogiem zgadzam i wszystko spełnię, ale, ale z wyjątkiem tego jednego. O to, Panie Boże, nie proś. Najbliższy wtorek w kalendarzu Kościoła wspominać będziemy świętego Jana Bosko, żarliwego kapłana.
który od dzieciństwa był miotany przeróżnymi falami przeciwności, niezrozumienia, prześladowań, trudności materialnych, fałszywych podejrzeń. A to, co ten człowiek stworzył, wielkie dzieło salezjańskie, zakłady wychowawcze dla chłopców, zgromadzenie żeńskie, cały system pedagogiczny, który do dzisiaj jest skuteczny. Bardzo poważni świadkowie zeznali w procesie kanonizacyjnym świętego Jana Bosko o cudach, których za życia dokonywał. Kiedyś przed mszą świętą, a odprawiano ją wtedy tylko rano, powiedziano księdzu Bosko: mamy tylko dziesięć bułek, a chłopców jest sto dwudziestu. Nie mamy już żadnych pieniędzy. Nikt nam nie chce pożyczyć. Piekarz przestał dawać pieczywo na kredyt. Święty odpowiedział: przynieście koszyk z tymi bułkami na zakończenie mszy świętej do ołtarza. Pobłogosławił jak Chrystus i zaczął rozdawać. I w miarę jak rozdawał bułki z niewielkiego koszyka, wszystkich obecnych ogarniało wzruszenie, a nawet święty przestrach, bo bułki się nie kończyły, aż podszedł ostatni chłopiec, który też bułkę otrzymał. A nasz święty Maksymilian Kolbe, szaleniec Niepokalanej. Ileż udręk w jego życiu, niezrozumienia. Nawet jego rodzony brat, też franciszkanin, bardzo gorliwy zakonnik Alfons Kolbe, nie rozumiał tego, co czyni jego brat i czynił mu wyrzuty, że odchodzi od ducha franciszkańskiego na rzecz rozwijania nabożeństwa ku czci Niepokalanej.
Tyle przeciwności, tyle biedy materialnej, tyle różnych ludzkich złośliwości. A jednak powstał rycerz Niepokalanej, powstał Niepokalanów polski, a potem japoński. Wielkie plany, wielkie misje. Skąd to się brało u świętego Jana Bosko i u świętego Maksymiliana? Z zapatrzenia w Maryję Matkę Bożą. Święty Jan Bosko czcił ją w tytule wspomożycielki wiernych. Święty Maksymilian Kolbe czcił ją w tytule i zarazem tajemnicy wiary niepokalanego poczęcia. Zapatrzeni w Maryję. Wszystkie wiatry przeciwieństw przeżywali, jakby to były wiatry w żagle okrętu, które okręt popychają. Zapatrzeni w Maryję mimo szalejących wokoło burz, tak jak żeglarze w Gwiazdę Północną. Najmilsi, w tych różnych trudnościach, które przeciwżywamy, przeciwieństwach, chciejmy obudzić Chrystusa naszą modlitwą, a raczej naszą modlitwą obudzić wiarę w nas, by nie było w nas lęku i zwątpienia, bo nie o własnych siłach, ale w Bogu dokonamy dzieł pełnych mocy. Amen.